W internecie pojawiły się informacje na temat współpracy, jakie pojawią się w nadchodzącym kolejnym sezonie i wprowadzą nam ogrom zmian, nowości, a w tym sporo darmowych nagród oraz jedna ze współprac została przeniesiona i zostanie dodana też w nowym sezonie. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na odcinku o nowym sezonie trzecim. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na prezent za 300 V-dolców i spokojnie, bo dzięki temu, że tak chętnie wpisujecie kod Kicia w sklepie, dzisiaj do wygrania macie prezent za 300 V-dolców. Żeby wygrać, trzeba zostawić standardowo łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i koniecznie kod Kicia w sklepie, tak jak te kozaki w tle, a w komentarzu musicie podać wasz nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, do startu kolejnego sezonu trzeciego każdego dnia zbliżamy się coraz to bardziej i na obecny moment do jego startu pozostało nam już dokładnie 28 dni, a my tak samo jak w ostatnich dniach otrzymaliśmy ogrom informacji w jego temacie. Dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od tematu pewnej współpracy, jaka miała zostać wprowadzona do gry jeszcze przed jego startem, lecz niestety kilka dni temu zostaliśmy poinformowani, że jej premiera została przełożona aż do lata tego roku. Informacje o tym podało nam oficjalne konto na Twitterze Fortnite'a, które napisało: pracujemy nad uzyskaniem gier Fall Guys w Fortnite, ale niestety potrzebujemy jeszcze więcej czasu na ich przygotowanie, a dalej napisali, że fasolki trafią latem obecnego roku. Początkowo współpraca ta miała zostać wprowadzona w maju, lecz z tego powodu, że Fortnite musi jeszcze mocno dopracować cały ten tryb, niestety będziemy musieli jeszcze poczekać na ich wydanie, lecz mimo wszystko wydarzy się to w kolejnym sezonie. Według mapy drogowej, która wyciekła jakiś czas temu, następny sezon trzeci ma trwać do początku sierpnia, więc najprawdopodobniej funkcja ta trafi do gry pod koniec następnego sezonu lub w ostateczności zaraz na początku kolejnego sezonu czwartego. Wraz z jej wydaniem w grze pojawi się ogrom nowości i dostaniemy przykładowo skiny fasolek jako nasze postacie, czyli coś podobnego do Lego. W grze pojawią się również zadania o darmowe nagrody, a same fasolki będzie można używać na trybie kreatywnym. W trybie kreatywnym zaś wszyscy gracze dostaną możliwość tworzenia swoich własnych torów do ścigania się fasolkami, czyli dosłownie coś takiego samego jak w Fall Guysach, tylko tutaj mapy będą tworzyć gracze i będą serio kozackie. O tej współpracy na pewno niejednokrotnie będziemy sobie jeszcze rozmawiać, tak więc obecnie musimy pozostawić ten temat na boku.
i poczekać na jakieś dokładniejsze informacje w tym temacie, lecz spokojnie, bo to nie koniec informacji na temat współprac. Kolejna współpraca, o której pojawiły się informacje w ostatnim czasie, to współpraca pomiędzy Fortnite'em a Piratami z Karaibów. I co ciekawe, informacje o tej współpracy pojawiły się jeszcze przed startem tego sezonu drugiego, bo było to na początku tego roku. Wtedy w internecie były tylko pojedyncze informacje, że taka współpraca trafi do gry, lecz jakiś czas temu w internecie pojawiła się grafika z nowościami na ten rok, która jest wam na pewno bardzo dobrze znana i tam była widoczna ta oto współpraca. Informację o niej podał nam nawet leaker Hypex na Twitterze, który jakiś czas temu napisał, że współpraca ta zostanie wprowadzona do Fortnite'a w lipcu tego roku, co oznacza, że w kolejnym sezonie, zaraz na początku wakacji, dostaniemy tą współpracę. Wraz z jej wprowadzeniem w grze pojawi się ogrom zmian, nowości, a na 100% w grze pojawi się skórka Jacka Sparrowa, czyli dokładnie tej postaci, którą widzicie tutaj i najprawdopodobniej będzie dostępna ona w sklepie z przedmiotami za V-dolce. Co też ciekawe, w każdym ostatnim sezonie, który był w grze, gracze otrzymywali również przynajmniej jedną współpracę z karnetem z nagrodami, co może również podpowiadać nam, że w tej współpracy, która trafi do gry, również trafi jakiś tam karnet. W każdym razie, nawet jeżeli w grze nie pojawi się karnet z nagrodami, gracze mogą spodziewać się, że otrzymamy również jakieś pojedyncze darmowe nagrody w zadaniach, lecz cały ten temat zostanie nam bardziej rozjaśniony, gdy będzie bliżej do jej wydania. Poza tym możemy się również spodziewać, że na wyspie pojawią się jakieś pojedyncze zmiany i nowości i głównie gracze stawiają tutaj, że na wyspie pojawią się statki pirackie, które byłyby bardzo fajnym urozmaiceniem na start całej tej współpracy. Na pewno, poza tym co przedstawiłem wam tutaj, w grze pojawi się jeszcze sporo innych zmian, takich jak pozostałe skiny związane z piratami, specjalne dodatkowe przedmioty na wyspie oraz ogrom innych rzeczy, które na 100% wszystkich was zaskoczą. Pamiętajcie, co również jest bardzo ważne, że gracze w trakcie kolejnego sezonu otrzymają jedno z takich, można powiedzieć, wielkich wydarzeń, a mowa tutaj o wydarzeniu lata, w którym gracze otrzymają na wyspie zmiany, nowości i również jakieś nagrody. Wydaje mi się nawet, że współpraca z piratami może być powiązana z tym wydarzeniem, tym bardziej, że wszystko to bardzo do siebie by pasowało, tym bardziej, że sama współpraca ma trafić do gry w trakcie całego wydarzenia letniego. Jednakże, kochani, to nie ostatnia współpraca, jaka ma zostać wprowadzona do Fortnite'a w kolejnym sezonie i wiemy jeszcze, jaka współpraca trafi do gry przed całym tym wydarzeniem lata oraz współpracą z piratami, a chodzi tutaj o współpracę z Metallicą.
Informacje o niej również pojawiły się na tej grafice, która pojawiła się ostatnio w internecie i co ciekawe, według tego, co jest tam pokazane, współpraca ma zostać wprowadzona zaraz na początku czerwca, czyli gdy zmieni się sezon w trybie muzycznym. W ostatnich dniach nawet dostaliśmy takie małe potwierdzenie tego, że ta współpraca trafi do gry, ponieważ w ostatnich dniach konto Metalliki na Instagramie zaczęło obserwować konto Fortnite'a i przeważnie dzieje się tak, gdy ma coś trafić do Fortnite'a. Sama współpraca, poza tym, że trafi do trybu festiwalu muzycznego, zostanie również wprowadzona do tego podstawowego, gdzie gracze powinni otrzymać jakieś pojedyncze zmiany, nowości i obecnie nie wiemy jeszcze, co pojawi się w trybie podstawowym. Wiemy tyle, że w trybie muzycznym gracze otrzymają ponownie nowy karnet z darmowymi nagrodami, do tego pojawią się specjalne ścieżki jamowe prosto od tego zespołu. Dostaniemy ogrom nowych instrumentów i pojawią się specjalne skiny dla graczy. Poza tym wszystkim możemy się również spodziewać, że jak zawsze zmieni się scena główna i to w sumie wszystko. I sama współpraca w podstawowym trybie ma trwać bardzo krótko, ponieważ zaraz po jej zakończeniu do gry trafi event z tymi piratami. Pamiętajcie, co chciałbym mocno zaznaczyć, że te daty, które podałem wam tutaj, nie muszą się do końca sprawdzić. I dobrym przykładem tego jest współpraca z fasolkami, która miała trafić jeszcze w tym sezonie, a jak widać została właśnie przełożona. W tych pozostałych współpracach również może się coś takiego wydarzyć, lecz tutaj nie spodziewałbym się aż tak wielkich przełożeń, tylko jak już to o kilka dni, więc spokojnie. I na teraz są to jedyne współprace, jakie mają tam się ogólnie pojawić. Pozostałe z nich my gracze poznamy dopiero w trakcie trwania kolejnego sezonu, tak więc wyczekujcie, tym bardziej, że do jego startu zostało już naprawdę bardzo mało czasu. A jeżeli chcecie poznać pozostałe zmiany w tym temacie, to sprawdźcie sobie te filmy na kanale. A jeżeli chcielibyście w najbliższych dniach na kanale kolejny odcinek na temat nowego sezonu trzeciego i zmian i nowości, jakie tam będą, to napiszcie teraz komentarz sezon trzeci, a nie dość, że na kanale pojawi się taki odcinek, to każdy z was dostanie serduszko w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku. A my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!